Chrystus przypomina nam dzisiaj, że On jest dobrym pasterzem. Pasterzem, który oddaje swoje życie za owce, pasterzem, którego owce znają, e, które idą za nim, czyli jest kimś wyjątkowym. W liturgii Kościoła wspominamy dzisiaj świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Myślę, że święty Stanisław był wspaniałym naśladowcą Chrystusa, dobrego pasterza, bo nie bał się wystąpić odważnie przeciwko złu, które widział na dworze królewskim. Nie bał się wystąpić i mówić o złu, które jest obecne w świecie. Czy my dzisiaj potrafimy mówić o tym, że zło istnieje, że trzeba walczyć ze złem, że istnieje piekło, że istnieje szatan? Czy czasami może się tego nie wstydzimy? Grzech jest obecny w życiu człowieka, ale po to jest właśnie Chrystus, po to przyszedł Chrystus na ziemię, po to przedstawia się nam jako dobry pasterz, abyśmy mogli pójść za Nim i Go naśladować, tak jak naśladował Go święty Stanisław, biskup męczennik. Już szczególnym dzisiaj módlmy się też za naszą ojczyznę, aby potrafiła się zjednoczyć, tak jak zjednoczyła się po śmierci świętego Stanisława. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.